Nagroda świąteczna lub najcenniejszy z naszych prezentów, czyli dwieście tysięcy złotych.
Każdy prezent jest w innej torbie, a wybrać można tylko jedną. W batoniki, w chipsy, w cukierki, w paluszki czy też w ciasteczka.
Paluszki.
W paluszki.
Co tutaj w paluszki Mikołaja oddajemy sprawę.
Tak. Trafiło to na razie w moje paluszki. Postaram się to jakoś zgrabnie rozpakować i w miarę szybko, żeby nie przedłużać niepewności, bo emocje rosną.
Bardzo rosną te emocje, bardzo. Jeszcze tak rąk mi już brakuje, żeby pokazać, jak wielki wygrałaś prezent. Zdobyłaś lodówkę.
Ojej, dziękuję bardzo.
Ogromna, pełnowymiarowa lodówka, oby zawsze była pełna, tego serdecznie życzę na nadchodzące święta.
Dziękuję ślicznie i życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt.
Serdecznie dziękujemy, pozdrawiamy wzajemnie, wesołych świąt. No a na mnie już czas. No, trzeba nabrać sił przed jutrzejszym rozdawaniem prezentów, prawda?
Dziękujemy, świetny Mikołaju, za dzisiaj i zapraszamy na wtorkowe spotkanie. A tobie mówimy oczywiście do jutra.
Do jutra.
Na zabawę ze świetnym Mikołajem zaprasza sponsor programu Eurosklep. Polska sieć sklepów spożywczych.
Reklama.
Ho, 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 kometek Pyszałek. Rudolf? Gdzie jest Rudolf? Poleciał do Bolom Rykietów. A, to blisko. Twaróg śmietankowy jeden kilogram za jedyne sześć dziewięćdziesiąt dziewięć oraz cztery litry Pepsi za sześć sześćdziesiąt sześć.
Polo Market. Niskie ceny.
Nowy Jork chwali się najsłynniejszą choinką świata. My mamy ich tysiące. Słynne choinki pod choinkę ruszyły w Polskę. Już jutro o jedenastej świąteczny choinkowóz R M F F M zajedzie na Plac Zamkowy w Lublinie. Przyjdź po drzewko pachnące świętami. Choinki pod choinkę. Zapraszają R M F F M i Wawel.
Słodkich i radosnych świąt życzy Państwu producent słodyczy Wawel. Spraw bliskim radość pod choinkę. Słodki Wawel.
Święty Mikołaj też mi coś. Może jeszcze list mam napisać. Ale dla Asusa mógłbym to zrobić. Koledzy o nim gadają, a ja będę go miał.
Przyjdź do salonu Komputronik i kup notebooka Asus X pięćdziesiąt cztery H Y z systemem operacyjnym Windows siedem Home Premium, wydajnym procesorem i kartą graficzną oraz pamięcią cztery gigabajty. Teraz w cenie dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zabawa i nauka z laptopem Asus z Windows siedem. Twój komputer to proste. Raty trzydzieści sześć razy zero procent. Tylko w Komputronik. Komputronik. Technologie jutra.
Paul David Hewson, lat pięćdziesiąt jeden. W pewnych kręgach znany jako Bono. Od lat ścigany przez Coldplay.